Cześć wszystkim, tutaj Emilia z megadyskont.pl. W tym odcinku chcę Wam pokazać zestaw Lego City Camper 60057. Czas na turystyczną przygodę kempingową. Już teraz możesz pojechać nad rzekę, wyładować kajak przewożony na dachu i nałożyć kamizelkę ratunkową. Po całym dniu wrażeń przyda Ci się odpoczynek w mikrobusie kempingowym. Zbierz do swojej kolekcji ten i inne modele z serii Superpojazdy. Zestaw przeznaczony jest dla dzieci od 5 do 12 lat i zawiera 195 elementów. W pudełku znajdziemy również dwie instrukcje obsługi, które pokażą nam krok po kroku, jak złożyć nasz pojazd. Na końcu instrukcji znajduje się ilość elementów w tym pudełku. W zestawie znajdują się dwie minifigurki turystów. Pierwsza minifigurka jest to mężczyzna. Ma brązowe włosy, uśmiech. Widzimy pomarańczową bluzę z kapturem oraz pod spodem niebieską podkoszulkę. Widzimy tutaj kaptur z tyłu. Nasz turysta ubrany jest również w niebieskie spodnie. Druga minifigurka to kobieta. Posiada czarne, krótkie włosy, oczy i szeroki uśmiech, a także błękitną koszulę z kołnierzem. Na koszuli widać liczne marszczenia. Ma także wisiorek z muszelką. Tak kobieta wygląda z tyłu. Minifigurka ma również spodnie koloru szarego. Główną atrakcję w tym zestawie stanowi kamper, który przewozi na dachu czerwony kajak. Cały kamper jest koloru białego z szarymi elementami i z zielonym oraz brązowym paskiem. Posiada liczne oświetlenia z przodu oraz z tyłu, a także na górze. Z przodu mikrobusa mamy przyciemniane szyby, tak samo z boku i z tyłu. Na przodzie mamy również rozkładane lusterka, a także otwierane drzwiczki dla kierowcy i dla pasażera. U góry mamy rączkę do otwarcia schowka, w którym znajdują się dwa wiosła, dwie kamizelki ratunkowe oraz jedno wiosło zapasowe.
Na górze jest jeszcze jeden otwór, gdzie widzimy dodatkową skrytkę. Oczywiście to nie jest koniec atrakcji, ponieważ nasz kamper jest otwierany po lewej stronie. W środku widzimy siedzonka, łóżko, stolik oraz kubek na kawę. Drugi kubek znajduje się po stronie pasażera z przodu. Przez drzwiczki możemy zobaczyć również siedzenia oraz kierownicę. Nasi turyści chcą pojechać nad rzekę, aby przeżyć niezapomnianą przygodę nad wodą. Wyładują teraz kajak i muszą wyjąć jeszcze dwie kamizelki. Aby mogli popływać, nałożymy im te kamizelki ratunkowe. Teraz jeszcze kobieta. I mogą udać się z kajakiem nad wodę. Musimy im dać jeszcze do ręki wiosła. Mężczyzna jest już gotowy. Usadzimy go jeszcze tylko w kajaku. Teraz została kobieta. I na pewno przeżyją niezapomniany dzień na wycieczce kajakowej. Po całym dniu pływania kobieta i mężczyzna mogą odpocząć sobie w swoim kamperze, bądź jeżeli zostanie już ich noc, przenocować nad brzegiem rzeki. Nasze minifigurki możemy posadzić w środku. Jedną przy stole, drugą na łóżku. Tutaj mamy oczywiście poduszkę, także możemy położyć je swobodnie, żeby sobie odpoczywały.
W zestawie znajduje się również kartka z naklejkami. Mamy tutaj naklejki na mikrobusa, na kajak, tablice rejestracyjne oraz naklejkę, która przypomina telewizor i nakleja się ją tutaj w środku na białej powierzchni. Jeżeli choć trochę zainteresował Cię nasz zestaw Lego City, możesz go zobaczyć na stronie internetowej naszego sklepu megadyskont.pl.